Cześć, witajcie na kanale Samoloty. To jest seria, w której przeglądamy najważniejsze lotnicze wiadomości. A w dzisiejszym odcinku legendarny amerykański bombowiec odnaleziony w Zalewie Szczecińskim. Rekord w aplikacji Flight Radar dwadzieścia cztery. Rosja zaczyna certyfikować pilotów jako żołnierzy. Po dziesięciu latach linia lotnicza zapłaci karę za katastrofę swojego samolotu. Rosyjskie linie lotnicze wznawiają loty na Kubę. Zapraszam do oglądania. Nowy rekord w aplikacji Flight Radar dwadzieścia cztery. Ostatnim najczęściej obserwowanym lotem był samolot przewożący trumnę Elżbiety drugiej. Lot przeprowadzony trzynastego września z Edynburga do Londynu obserwowało około pięciu milionów użytkowników. Liczba ta stanowi sumę wszystkich obserwujących, zarówno z witryny internetowej i aplikacji mobilnej, jak i relacji na YouTubie. Ten natychmiastowy, ogromny wzrost przekroczył to, czego się spodziewaliśmy, napisał w poście na blogu dyrektor do spraw komunikacji Flight Radar dwadzieścia cztery. Łącznie przetworzyliśmy siedemdziesiąt sześć przecinek dwa miliona żądań związanych z tym lotem. Jest to dowolna czynność użytkownika, na przykład kliknięcie ikony lotu, kliknięcie informacji o samolocie w polu po lewej stronie lub dostosowanie ustawień, poinformował. W kwestii technicznej należy dodać, że lot samolotu Królewskich Sił Powietrznych przewożący królowę trwał godzinę i dwanaście minut. Miejscem lądowania było wojskowe lotnisko R A F u, znajdujące się około sześciu mil od lotniska Heathrow w Londynie, skąd następnie przewieziono trumnę królowej do pałacu Buckingham. Warto dodać, że poprzedni rekord w aplikacji Flight Radar został ustanowiony całkiem niedawno przez samolot Nancy Pelosi. Przewodnicząca amerykańskiej Izby Reprezentantów udała się z wizytą na Tajwan, a jej podróż obserwowały niecałe trzy miliony użytkowników. Piloci w Rosji staną się żołnierzami. Rosja powinna przygotować i certyfikować pilotów jako uniwersalnych żołnierzy, powiedział wiceminister przemysłu i handlu Oleg Bocharow. Co za tym idzie, piloci powinni nauczyć się, jak naprawiać samoloty i działać jako mechanicy. Postulat, czy bardziej zapowiedź zmian, padła w trakcie Wschodniego Forum Ekonomicznego i od razu spotkała się z krytyką. Wspólnie z Ministerstwem Transportu powinniśmy szkolić i certyfikować pilotów jako żołnierzy uniwersalnych. Powinni być jednocześnie pilotami i technikami lotniczymi, a sprzęt powinien zapewniać możliwość napraw w trakcie ich eksploatacji, powiedział wiceminister. Według doniesień kreacja w uniwersalnych żołnierzy ma spotkać pilotów lotnictwa regionalnego, by uruchomić nowy system utrzymania zdatności do lotów przy krajowych połączeniach.
Trwające zmiany i inwestycje w rosyjski przemysł lotniczy są oczywiście pokłosiem inwazji na Ukrainę. Jednym z celów rozwoju jest uniezależnienie się od zachodnich producentów i koncentracja na produkcie własnych samolotów. Wracając do kwestii połączenia ról pilota i technika, tutaj nie ma zgodności po stronie rosyjskiej. Wiceprzewodniczący Związku Personelu Lotniczego Rosji i pełniący obowiązki pilota podkreślił, że niektórych napraw nie da się przeskoczyć i będą musiały zostać wykonane pod nadzorem prawdziwych inżynierów. Pełnoprawna konserwacja samolotów wymaga osobnej edukacji. Tak więc ta propozycja ministra przemysłu i handlu jest nierealna, zaznaczył wiceprzewodniczący. Dodając, warto zauważyć, że piloci i mechanicy od dawna stanowią dwa oddzielne zespoły, a ich wspólna praca pozwala na utrzymanie maszyny w locie oraz rozwój branży na takim poziomie, jaki mamy obecnie na świecie. Jak sugeruje serwis Simple Flying, połączenie dwóch ról brzmi jak recepta na katastrofę. Tymczasem rosyjskie linie wznawiają loty na Kubę. Takie plany zostały przekazane przez Nordwind Airlines i zaplanowane jeszcze na październik bieżącego roku. Na początek zaproponowano cztery loty tygodniowo z Moskwy, a trasę ma obsługiwać Boeing siedem siedem siedem. Juan Carlos Escalona, doradca do spraw turystyki Kuby w Rosji, powiedział, że kraj karaibski jest gotowy na przyjęcie rosyjskich turystów i oczekuje, że więcej tour operatorów i linii lotniczych pójdzie za przykładem Nordwind Airlines. Jak będzie wyglądać trasa, kiedy unijna przestrzeń pozostaje zamknięta dla rosyjskich samolotów? Jak podaje serwis Simple Flying, obsługa tej trasy przebiegnie z Moskwy na północ, na Morze Barentsa, omijając przestrzeń powietrzną takich krajów jak Finlandia, Szwecja i Norwegia. Następnie samolot poleci na zachód przez Morze Norweskie, po czym skieruje się na południe między Grenlandią a Islandią i poleci przez Ocean Atlantycki, nie wchodząc w przestrzeń powietrzną Kanady i U S A. Średni czas lotu wyniesie zatem od dwunastu do trzynastu godzin. Odnaleziono szczątki legendarnego amerykańskiego bombowca B siedemnaście. Samolot został zestrzelony w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku nad Zalewem Szczecińskim. Należał do grupy bombowej Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych i prowadził formację sto czterdziestą dziewiątą B siedemnaście. Celem bombowca była fabryka benzyny w Policach, nieopodal Szczecina. Wrak udało odnaleźć się podczas realizacji projektu Wraki Zalewu Szczecińskiego dwa tysiące dwudziestego dwa. Obszar poszukiwań został wytypowany przez pracowników Muzeum Oręża Polskiego w Kołobrzegu po wcześniejszej analizie dokumentów czy pozyskanych informacji o katastrofie.
Wrak odnalazła jednostka Echo dwa w pobliżu trwającej inwestycji modernizacja toru wodnego Świnoujście-Szczecin do głębokości dwunastu i pół metra. Udało się wydobyć pierwsze elementy bombowca. Z dużą dozą prawdopodobieństwa możemy założyć, że odnaleźliśmy dalsze pozostałości właśnie tego samolotu, mówi Aleksander Ostasz, dyrektor Muzeum Oręża Polskiego w Kołobrzegu. Po oszacowaniu obszaru, gdzie znajduje się wrak, poszukiwania odbywały się bezpośrednio z pokładu statku pomiarowego. Poszukiwania były zmużne, to zawsze pochłania dużo czasu i pieniędzy. Ale w momencie, gdy na monitorze sonaru pojawiło się coś innego niż płaskie dno, na twarzach wszystkich zagościł uśmiech. To było zwieńczenie tej ciężkiej pracy. Sonar pokazał skrzydło samolotu z częścią kadłuba, relacjonuje Aleksander Ostasz. Warto dodać, że na pokładzie zatopionego bombowca znajdowała się jedenastoosobowa załoga, z której pięciu członków ocalało kosztem niewoli, trzech zidentyfikowano i pochowano, a pozostałą trójkę uznano za zaginionych, a ich szczątki mogą nadal znajdować się w wraku. Co ważne, wszyscy na pokładzie mieli wyższe stopnie oficerskie. Przyznane zadanie musiało być niezwykle ważne. Dzięki udokumentowanej relacji dowódcy pułkownika Jamesa Loopera wiadomo, że zadaniem bombowca B siedemnaście było prowadzenie formacji oraz jej nawigowanie w niesprzyjającej pogodzie. Maszyna ta była wyposażona w specyficzny radar H dwa X, zwany kolokwialnie Majki. Na ten moment badaczy czeka jeszcze mnóstwo pracy związanej z potwierdzeniem oraz udokumentowaniem, że znaleziony obiekt to ten konkretny bombowiec B siedemnaście. Wrak znajduje się w obszarze, gdzie nie jest prowadzona żegluga, stąd jego odkrycie przypada dopiero na ten moment. Linia Yemenia zapłaci karę za katastrofę z dwa tysiące dziewiątego roku. Po ponad dziesięciu latach linia lotnicza Yemenia Airways została skazana za nieumyślne spowodowanie śmierci i nieumyślne obrażenia wypadku. W wyniku katastrofy Airbusa A trzysta dziesięć życie straciły sto pięćdziesiąt dwie osoby. W czasie przeprowadzonego śledztwa oraz procesu sądowego linia lotnicza konsekwentnie odmawiała przyjęcia odpowiedzialności za zdarzenie. Francuski sąd zadecydował jednak inaczej, uznając za winnego i nakazując wypłatę odszkodowania samotnej osobie, która przeżyła lot, oraz rodzinom obywateli francuskich, którzy zginęli w katastrofie. Francuski wymiar sprawiedliwości uznał, że Yemenia popełniła poważne błędy. Orzeczenie jest doskonałe i zgodne z naszymi oczekiwaniami, powiedział szef Stowarzyszenia Rodzin Ofiar, nie ukrywając zadowolenia. Śledztwo wykazało, że przyczyną katastrofy była seria błędów wykonanych przez pilota. W związku z tym przewoźnik został oskarżony o niewłaściwe wyszkolenie pilota.
Zgodnie z wyrokiem Yemenia Airways musi zapłacić grzywnę w wysokości dwustu dwudziestu pięciu tysięcy euro oraz ponad milion euro na opłaty prawne i odszkodowania. Linia zapowiedziała jednak odwołanie od tego wyroku. Co ciekawe, jest to jedna z nielicznych katastrof, gdzie przeżyła tylko jedna osoba. Kobieta, która przeżyła katastrofę, wydała swoją książkę, gdzie opowiadała o tym, jak przeżyła katastrofę. A w dzisiejszym odcinku to już tyle. Jeśli seria Ci się podoba, to zachęcam do polubienia tego filmu, aby te części pokazywały Ci w proponowanych, oraz zachęcam do subskrypcji kanału Samoloty. Dzięki, cześć!